To już! W Szklarskiej Porębie rozpoczął się Art Skwer, czyli artystyczne warsztaty dla całych rodzin. To właśnie tutaj można stworzyć niezwykłe pamiątki.
Mieszkańcy regionu Szklarskiej Poręby robią przepiękne rzeczy pod czujnym okiem artystów i tworzą naprawdę rzeczy, które będą mogli zachować na pamiątkę przez wiele, wiele lat. To samo turyści nie muszą kupować chińszczyzny. Wystarczy, że przyjdą na letni festiwal sztuki tutaj do nas i zrobią sobie niepowtarzalną pamiątkę, która jest bardzo, bardzo związana z tradycjami tego regionu.
W tym roku królować będzie szkło w najróżniejszym wydaniu. I tak można było zrobić kwiatowe dekoracje w słoiku lub w żarówce.
Stawiamy na warsztaty rodzinne, trudniejsze rzeczy wykonują dorośli, młodsi po prostu wypełniają żarówkę.
Najpiękniej wyglądają zioła i kwiaty własnoręcznie zebrane na karkonoskich i izerskich łąkach. I choć zadanie wydawało się dość proste, to wcale takim nie było.
Nie jest trudne dla dorosłych, ale dla dzieci to raczej trudniejsze będzie, bo tu trzeba ze środka wszystko szkło wyjąć. No i żeby się dostać, to trzeba siły trochę. A przechodzę już tu trzeci dzień, codziennie coś innego, bo wyjeżdżamy zaraz. No i takie ozdóbki będzie miała pamiątkę.
Chętnych do wzięcia udziału w warsztatach nie brakowało. Najmłodsi z zamiłowaniem dekorowali szklane domki i tworzyli niepowtarzalne pocztówki z miasta pod Szrenicą.
Jest tu dużo kreatywnych rzeczy do zrobienia. Można pobawić się na przykład w robienie właśnie ogrodu w słoiku albo pobawić ze szkłem. Można też się pobawić w robienie kompozycji w żarówce z kwiatów.
Lubię takie kreatywne rzeczy.
Kocham to miejsce, bo właśnie daje mi to dużo energii, bo przyjeżdżają tutaj fantastyczni ludzie i daje im to dużo też satysfakcji. To jest świetna pamiątka ze Szklarskiej Poręby.
A to dopiero część warsztatów, w których można było wziąć udział. Nieco starsi mogli usiąść przy palniku i spróbować pracy w szkle. Tradycją Art Skweru są też pokazy. I tak można było zobaczyć, jak tworzy się szklane przedmioty, czy jak powstaje lawa.
Wszystkie informacje możecie Państwo zdobyć na www.szklarskaporęba.pl. Jesteśmy 3 dni w tygodniu, z reguły od czwartku do soboty, w godzinach od 14 do 18. Proszę przyjść tutaj, jeśli zejdziecie ze szlaków na Skwer Radiowej Trójki, znajdziecie tutaj fantastyczną propozycję do tego, jak kulturalnie i rodzinnie spędzić czas.
Nie zabrakło także stoisk z regionalnymi wyrobami oraz festiwalu kolorów.